Jak odkryć swój życiowy cel? Gdybym miała dostać pięć złotych za każdym razem, gdy słyszę to pytanie, byłabym już bardzo bogata. Dlatego postanowiłam, że nakręcę Wam o tym wideo. Rozbierzemy to na czynniki pierwsze i zobaczymy, o co tak naprawdę chodzi w tym życiowym celu, jak go znaleźć, jak go wdrożyć, jak zacząć żyć zgodnie ze swoim życiowym celem. To co? Oglądaj dalej, jeżeli to jest temat, który Ciebie dotyczy. Zaczynamy. Ja nazywam się Barbara Lech, jestem coachem, jestem trenerem, przede wszystkim ekspertem, ekspertem w temacie pewności siebie, asertywności, jak również prokrastynacji, odkładania na potem. Ale to, co jest najważniejsze w mojej pracy, to to, że pracuję z pasją i ogromnym uwielbieniem moich klientów coachingowych, którym pomagam znaleźć między innymi, albo w zasadzie bardzo często, życiowy cel. No i teraz o co to biega z tym celem? Być może Ty też szukasz, poszukujesz, nie możesz się doczekać, życie przecieka Ci między palcami, ciągle coś robisz, działasz, ale masz poczucie, że no właśnie. I tutaj trzeba się zatrzymać i zadać sobie pytania. Czy przede wszystkim żyjesz tak, jak chcesz żyć? Być może powiesz, no ale co to znaczy, żyję tak, jak mogę żyć? No właśnie, nie idźmy w tę stronę. Tam gdzieś w Twojej podświadomości, gdzieś czasami może Twoja fantazja, Twoje marzenia mają prawo głosu i wtedy pojawia się właśnie to, jak chcesz. Czujemy to w środku. Mamy takie przekonanie, że jesteś w dobrym miejscu, czy niekoniecznie. To jest Twoja droga, Twoja misja, Twój cel, czy nie za bardzo. Więc czy żyjesz tak, jak chcesz? A w zasadzie do tego zadaj sobie pytanie, jak chciałbym żyć? I tutaj polecam Wam ćwiczenie, które bardzo lubię i które bardzo często robię z moimi klientami podczas coachingu. A mianowicie rozpisz sobie, jak mogłoby, jak chciałbyś, żeby wyglądało Twoje idealne, wymarzone życie. I tutaj naprawdę namawiam Was do tego, żeby być dla siebie hojnym. To nie ma być ćwiczenie, podczas którego Ty się krygujesz, udajesz, skromność wdrażasz, przemyślenia, da się, nie da się, to dla mnie, to nie dla mnie, co ludzie pomyślą. Nie. Puść to wszystko i rozpisz sobie takie swoje idealne życie, Twój idealny dzień, Twój idealny tydzień. Wtedy zobaczysz, jak chcesz żyć. Bez oceniania tego, bez nadawania temu jakiegoś znaczenia, bez przede wszystkim właśnie ocen. Zrób to. Zrób to ćwiczenie. Weź zeszyt, przygotuj sobie dobrą kawę, herbatę i zrób to ćwiczenie.
Jak chcesz żyć i w związku z tym, czy żyjesz tak, jak chcesz? I pytanie drugie, które jest tutaj bardzo ważne i też podczas procesów coachingowych najczęściej wracamy do tego, a mianowicie, czy Ty żyjesz swoim życiem? Mhm. No tak. Czy Ty żyjesz swoim życiem? Swoim, czyli czy zajmujesz się tym, na co masz bezpośredni wpływ? I tutaj powiem Wam, że z mojego doświadczenia wynika, że zdecydowanie jest nam łatwiej angażować się w życie innych ludzi, skupiać się na tym, co oni mogą poprawić, jak mogą zrobić coś lepiej. Często dajemy rady, o które nikt nie prosi. Często myślimy o tym, jak ktoś mógł tak zrobić, tak powiedzieć, albo o tym, co mógłby zrobić czy powiedzieć. No, często też dzielimy się tym z innymi, albo być może jesteś już rodzicem, któremu dzieci wyfruwają powoli z gniazda i zamiast skupić się teraz na sobie i na poszukiwaniu, czy zastanawianiu się nad tym, jak Ty chcesz żyć, co Ci sprawi szczęście, co Ciebie uszczęśliwi, no to masz zajęcie, tak? Zastanawiać się i wrzucać potem dzieciakom to, co one mogłyby zrobić, jak mogłyby żyć, czego mogłyby się wystrzegać, a co koniecznie muszą zrobić. Puść to. Niech Twój sąsiad, koleżanka z pracy, przyjaciółka, dzieci, czy nawet partner żyje w dużej mierze po swojemu, a Ty skup się na sobie. Więc odpowiedz sobie na te dwa pytania. Jak chcesz żyć i czy żyjesz tak, jakbyś chciał żyć? A, a drugie, trzecie w zasadzie pytanie, to czy żyjesz swoim życiem? Hmm? To jest kolejna rzecz, którą wpisujecie w swoje zeszyty czy kartki. I teraz pytanie do Ciebie dalej. Jakim życiem żyjesz? Jakim życiem żyjesz? Czego w tym życiu jest dużo, a czego jest mało? Jakie są ramy tego Twojego życia? Jakie są standardy? Jakie sam sobie albo ktoś narzucił Ci ograniczenia? Czy to jest Twoje? Czy to w ogóle dalej jest aktualne? Czy to, co robisz, sprawia Ci przyjemność? Czy czujesz podniecenie, przyjemność, kiedy myślisz o tym, że idziesz w poniedziałek do pracy? Czy odczuwasz radość na myśl o tym, że za chwilę będziesz mógł spędzić wolny weekend z partnerem? Czy z radością wracasz do swojego domu, albo czy z przyjemnością spotykasz się ze swoimi przyjaciółmi? Czy czerpiesz od nich, czy oni Cię doenergetyzowywują, czy w pracy masz dobry team, czujesz się tam swobodnie, jakie masz kontakty z innymi?
Jak to jest u Ciebie? Jakim życiem żyjesz? Jakie standardy w nim wypełniasz? Jakie są ograniczenia? Jakie kodeksy? Jakie punkty każdego dnia wypełniasz? Czy one są w ogóle Twoje? Czy są Ci potrzebne? Kto Ci je wdrożył? Czy pomagają Ci czuć się szczęśliwym? I to znowu z doświadczenia. Bardzo często zaniedbujemy swoje życie. Nie jesteśmy z niego zadowoleni. Mamy wszystko, a jednak ciągle nam czegoś brakuje. I teoretycznie patrząc z boku, albo nawet sami jak patrzymy z lotu ptaka na to, co osiągnęliśmy, kim jesteśmy, gdzie mieszkamy, jak wygląda nasze otoczenie, jak wygląda cały ten obrazek, to nie ma się do czego doczepić. Wszystko jest w porządku, a jednak, a jednak coś jest na rzeczy, bo czujesz pewnego rodzaju pustkę, bo masz ciągle ten niedosyt, takie coś gdzieś na końcu języka, tak? Gdzieś na końcu serca, że to, to nie jest do końca to, że to nie jest do końca to, o co ci chodziło. Czego więcej ci potrzeba? Po co ci to? Nie wymyślaj. To są hasła, które często słyszymy w głowie, które nawet nie są nasze. O co ci chodzi? Masz wszystko. Piękny dom, dobrą pracę, pewną pracę, etat. No partner nie bije, nie pije, nie narzekaj, nie narzekaj. O co ci chodzi? Czego ty chcesz jeszcze więcej? I te pytania często zadawane w dobrej wierze przez naszych bliskich, często przez rodziców, powodują, że zaczynamy myśleć, że coś z nami jest nie tak, że przecież nie ma się do czego przyczepić, że jesteśmy zdrowi, że mamy pracę, mamy dach nad głową, mamy kogoś u swojego boku, a mamy poczucie, że coś jest nie halo. Wszystko z tobą jest okej. To znaczy, że, że czegoś ci brak. Jeżeli ciągle szukasz nowych podniet, ciągle szukasz nowych wyzwań, yy, ścigasz się sam ze sobą, jeżeli coraz to nowe stanowiska, nowe samochody, nowe miejsca wyjazdu, ciągle jest cię wszędzie pełno, nie potrafisz poczuć zadowolenia, to też jest informacja, że czegoś ciągle szukasz, że nie ma tego ukojenia i jesteś w procesie poznawania, poszukiwania. To dobrze, to dobrze. Ale w głównej mierze chodzi o to, żeby zająć się sobą, skupić się na sobie, na swoich potrzebach, zobaczyć siebie, dać sobie czas, obserwować, doświadczać, myśleć o tym, co, zaraz Wam powiem, o czym warto pomyśleć, szukając tego swojego życiowego celu.
Bardzo często unikamy tego sam na sam ze sobą, tego spotkania ze sobą w lustrze, tej chwili prawdziwej, prywatnej rozmowy z tym, z tą esencją siebie, wchodząc w kolejne role. Bo zdecydowanie jest łatwiej przyjąć nowe stanowisko, zdecydowanie jest łatwiej wejść w jakąś rolę, niż pogadać ze sobą. Ale do tego Cię właśnie będę namawiać, bo życie celowe, posiadanie swojego życiowego celu to jest poczucie flow, poczucie radości. To jest taki łącznik między Twoimi talentami a tym, co czujesz, kiedy możesz się nimi dzielić. Popatrzcie, poszukajcie, zróbcie sobie takie ćwiczenie. Zastanówcie się w zasadzie bardzo, bardzo głęboko, gdzieś nawet od dzieciństwa, czy były takie momenty, kiedy mieliście poczucie kompletnego przepływu takiego energetycznego, takiego flow, takiego, w którym nic Was nie ruszało, takiego, kiedy nawet świat nie istniał, bo coś robiliście. To są takie momenty najczęściej, kiedy potrafimy połączyć nasze indywidualne talenty, dary, które dostaliśmy przychodząc na ten świat, z innymi ludźmi, ze światem, dzielić się nimi, robimy coś, co powoduje, że jest przepływ. I wtedy czujemy pełnię, wtedy czujemy, że jest cel tego, co robimy, że wiemy, po co tutaj jesteśmy. Więc kolejne ćwiczenie, które będzie wymagało czasu, tak, będzie wymagało spotkania ze sobą i owszem, ale będzie dawało też efekty. Kolejne ćwiczenie, zapisz wszystkie momenty, w którym czułeś taki przepływ, taką radość. Może to jest wtedy, kiedy malujesz obrazy, a może wtedy, kiedy uczysz kogoś czegoś nowego, a może to jest wtedy, kiedy dekorujesz dom, a może to jest wtedy, no właśnie, a kiedy to jest u Ciebie? I teraz dużo informacji na ten temat znajdziesz w swoim dzieciństwie, bo jako dzieci bardzo często sięgamy po takie zadania, po takie zajęcia, które nam sprawiają tą czystą, niczym nie mąconą radość i przyjemność. Dążymy do tego, żeby realizować swoje potrzeby, żeby realizować swoje talenty, żeby czuć szczęście, żeby mieć przyjemność z tego, co się robi. Co to było u Ciebie? W co się bawiłeś, w co się bawiłaś, jak byłeś mały? Co robiłeś, kiedy mogłeś robić wszystko inne, a jednak wybierałeś coś konkretnego? Zbadajcie, czy tam byli inni ludzie, czy tam była akcja, czy raczej stagnacja. Czy lepiej było Ci, kiedy samodzielnie się bawiłeś, czy z innymi? Jeżeli z innymi, to jaką rolę przyjmowałeś? Czym się zajmowałeś? Czy to była zabawa w sklep, czy zabawa w dom, czy zabawa w szkołę, czy zabawa w bibliotekę, czy zabawa w Indian, czy zabawa Jak się bawiłeś? Jak się bawiłaś? Kiedy czułeś takie, że to jest to, tak. Idź się pobawić. Okej, dobra, buduję namiot. Okej, okay, wyciągam moje karty biblioteczne. Okej, ustawiam misie i zaczynam je uczyć. Co to było u Ciebie? Tam jest masa informacji właśnie o Twoim celu życiowym. I teraz uwaga! Bardzo często niestety nasi rodzice, a teraz i często my to powtarzamy, wybijamy naszym dzieciom z głowy właśnie te zabawy. Zajmij się czymś pożytecznym. Weź już przestań, zrób coś, co da Ci kiedyś porządny zawód. Odłóż to na potem, z tego nie będzie pieniędzy. Nieprawda! To wszystko można zmonetyzować. Ważne, żebyś Ty wiedział, wiedziała, kiedy czujesz ten przepływ, kiedy się czujesz dobrze, kiedy to, co robisz, sprawia, że czujesz dreszczyk emocji, ale również spokój. Że nie możesz się tego doczekać, że to nie jest rutyną, że ciągle odkrywasz tam coś nowego, chociaż robisz to samo, że sprawia Ci to przyjemność i masz poczucie spełnienia. I teraz Twoją rolą już jako dorosłej osoby jest znowu, po pierwsze, znalezienie tego u Ciebie, co to takiego było w dzieciństwie. Dwa, jeżeli masz dzieci albo kontakt z dziećmi, nie psuj im tego naturalnego przepływu. Pozwól im rozwijać ich naturalne talenty. Możesz ich wspierać, pokazując ścieżkę, co można z tym zrobić. Ale nie mów dziecku, które uwielbia malować, odłóż już te bohomazy i zajmij się matematyką, bo to da Ci kiedyś pieniądze. Bo może wcale się tak nie stanie, tylko później będzie to nieszczęśliwy księgowy, który owszem, będzie wykonywał swoją pracę, no ale będzie miał depresję i z ogromną niechęcią będzie wstawał do pracy, bo kiedyś i tak naprawdę to kocha malować i tworzyć i mógłby być świetnym artystą, ale przecież z tego nie ma pieniędzy. Przekonanie czy fakt? To na inny film zupełnie. No dobrze, jak odkryć więc swój życiowy cel? Szukamy go, bo chcemy się na coś zdecydować. Szukamy go, bo myślimy sobie, no już mam trzydzieści lat, mam już czterdzieści lat, no w końcu muszę znaleźć to, co mogę robić, bo, bo to już jest ten moment. Odpuść. To droga. Tak naprawdę życiowy cel to jest ciągłe odkrywanie tego celu, ciągła nim fascynacja, bez zastanawiania się, co mam robić. To tak naprawdę bycie w tych stanach, w których się czujesz dobrze, w których masz przepływ, to może być zmienna. To może mieć wspólny jakiś jeden mianownik, na przykład uczenie innych, ale to, czy ty będziesz nauczycielem, czy ty będziesz pisać e-booki, czy będziesz pisać książki, czy będziesz szkolić w korporacji, czy będziesz robić swoje kursy online, to już nie ma takiego znaczenia. Nie musisz się decydować na jedną rzecz do końca życia. Te czasy już minęły.
Pomyśl, czy to, co sprawia Ci frajdę, możesz zmonetyzować. Nie zawsze trzeba. Czasami wystarczy, że będąc w pracy, po powrocie wchodzisz w swój stan flow i wypełniasz swój życiowy cel, robiąc karmniki dla ptaków, które potem możesz rozwozić po przedszkolach i czuć radość, widząc uśmiech na twarzach dzieci. To nie zawsze musi być Twoja praca. Chodzi o poczucie spełnienia. Ale jeżeli chcesz, żeby Twój cel życiowy był też Twoim zawodem, Twoją pracą, to pomyśl, czy można to zmonetyzować, czy można zrobić coś, że będziesz w ten sposób też zarabiać. Emo sapiens. Harmonia duszy i serca i rozumu. Słuchaj serca, słuchaj swojej intuicji. Rozum, bardzo ważny element. Nie będę się sprzeczać. Naprawdę on pomaga nam wykonywać czynności. On odnajduje ścieżki dostępu, on pozwala nam na realizację zadań. Tylko on też patrzy na świat w zupełnie inny sposób, często zero-jedynkowy. Opłaca się, nie opłaca się. Moje, nie moje. Będę mieć korzyść, nie będę mieć korzyści. A to serce, intuicja i twoja dusza mówi ci, ale ja chcę to zrobić. I teraz, kiedy połączysz duszę i rozum, posłuchasz serca, intuicji, zwał jak zwał, to masz szansę stworzyć coś, co będzie przyjemne i pożyteczne. Coś, co będzie ci dawało radość tworzenia, bycia, pracy, a przy okazji będzie coś wnosiło dla innych. I to może być twój życiowy cel. Ale od razu ci mówię, że to nie będzie tak, że któregoś dnia się obudzisz i aniołki będą nad głową ci latać, fanfary z nieba się wychylą i ty usłyszysz, twoim życiowym celem jest... No tak się nie dzieje. To ty musisz odkrywać to, co sprawia ci radość, to, co ci sprawia frajdę, to, co kiedyś dawało ci uśmiech na twarzy. Możesz zapytać innych, za co cię cenią. Polecam ćwiczenie, wysłanie do pięciu bliskich ci osób pytania pod tytułem za co mnie cenisz. Napisz mi pięć cech, za które mnie cenisz. Zobacz, co oni ci napiszą. Nie oceniaj tego. Nie dyskutuj z tym, przyjmij, za co oni cię cenią. Bo często słyszymy takie rzeczy typu, no te twoje ciasta to po prostu jest magia, jak ty to robisz? Mm, te twoje cudowne wypieki uwielbiam. Och, jak ja się już cieszę na twoje urodziny, bo tam będzie ten tort, po prostu cały rok na niego czekam. My jesteśmy głusi na to, bo myślimy sobie, Boże, no co to za, co to za talent, co to za dar. Każdy potrafi przecież upiec ciasto. No nie każdy. I nie każdy może takie magiczne jak ty. Może to jest twoja życiowa misja, sprawiać ludziom przyjemność przez kubki smakowe. A może słyszysz, ty to zawsze potrafisz wszystko ogarnąć. Normalnie jak coś organizujesz, to wiadomo, że będzie dopięte na ostatni guzik. I znowu często myślimy, no Jak się już podjęłam tego, że zorganizuję wycieczkę, tego, że zrobię zbiórkę, tego, że przygotuję coś tam, no to przecież no, to może być Twój talent. Ten unikalny talent, który kiedy teraz Ty oszlifujesz, to właśnie znajdziesz swój życiowy cel. Organizacja, wspieranie, układanie innym, strategia. To nie zawsze będzie jeden napis pod tytułem urodziłeś się po to, żeby... No nie, to się po prostu nie dzieje. Więc odpowiedz sobie na pytanie, co robisz dlatego, żeby to zrobić, bo chcesz, bo sprawia Ci to przyjemność. Wypisz te rzeczy. Co sprawia Ci radość? A czego nie lubisz robić? To też jest informacja. Co robisz bez konieczności zmuszania się do tego? Na co cieszysz się już na zapas? O czym myślisz, kiedy wcale nie musisz o czymś myśleć? Co jawi się w Twoich fantazjach? Test Reiss Motivation Profile pokazuje szesnaście naszych głównych motywatorów, takich naszych głównych potrzeb. To jest taka instrukcja do Ciebie. Kiedy robię ten test z moimi klientami podczas coachingu, to często przecierają oczy ze zdumieniem, bo okazuje się, że chociaż mają dużą potrzebę kontaktów społecznych, spędzania czasu z ludźmi, to pracują gdzieś w samotni, bez możliwości rozmowy z drugim człowiekiem i czują się źle. Czasami ktoś ma dużą potrzebę zastosowania zasad, reguł, przepisów, ktoś, kto uwielbia kodeksy, ktoś, kto uwielbia paragrafy, a pracuje w środowisku, w którym mówią, a jakoś to będzie, jakoś to się ogarnie, a znajdź rozwiązanie. I źle się czuje i myśli sobie, co ze mną nie tak? Z tobą wszystko okej. Tylko znajdź odpowiednie środowisko do wykorzystania swoich talentów albo zacznij nimi dobrze zarządzać. O teście R M P jest kilka innych filmów, możecie je sobie u mnie na kanale pooglądać. Zadbaj też o ekologię swojego celu. Jeżeli już odkryjesz, co Cię kręci, co sprawia, że czujesz, że żyjesz, wywołuje uśmiech na Twojej twarzy i masz poczucie flow, to teraz dobrze jest się zastanowić, czy dany moment i dane środowisko jest odpowiednim do tego, żeby to realizować w pełni. Przez ekologię celu rozumiem to, z kim y, spędzasz życie, kto jest koło Ciebie, y, jakie masz w tej chwili warunki. Mały przykład. Kiedy odkryłam, że uwielbiam prowadzić szkolenia, spotykać się z ludźmi, dzielić się swoim doświadczeniem i wiedzą, to postanowiłam, że jak połączę do tego moją potrzebę poznawania nowych miejsc i podróżowania, to będę robiła szkolenia jeżdżąc po całej Polsce. Pomyślałam sobie, że to jest świetne, będę zwiedzać, poznawać nowych ludzi, szkolić, dzielić się, doświadczać, to będzie wielkie wow. Szybko okazało się, że ten cel jest nieekologiczny, bo wtedy byłam świeżo po rozwodzie i miałam dwójkę małych dzieci.
I kiedy myślałam o wyjeździe, to z jednej strony tak, był przepływ flow i chęć jechania, a z drugiej strony była kotwica, bo moje serce było rozdarte. Mówiło, nie, to są maluchy, gdzie je zostawisz? No przecież nie będzie ciebie, nie będziesz wiedziała, co u nich słychać, chcesz być z nimi. I wtedy zapraszamy do współpracy rozum. Rozum, który nam pomaga to poukładać, który pomógł mi ułożyć tak szkolenia, że w tamtym czasie skupiłam się na swoim miejscu zamieszkania, na Śląsku. Robiłam szkolenia, które nie wymagały kilkudniowych wyjazdów, tylko jednego dnia albo paru godzin. I czas minął, wiecie? Dzieci dorosłe, dzisiaj mogę podróżować, szkolić w różnych miejscach i to realizuję. Ale gdybym nie pomyślała wtedy o ekologii celu, to prawdopodobnie sparzyłabym się i pomyślałabym sobie, że to wcale nie jest mój cel życiowy, prowadzenie szkoleń i edukacja. Bo otoczenie, środowisko nie byłoby sprzyjające i zbyt mocne rozdarcie byłoby związane z tym, że zostawiam dzieci same. Więc zbadaj ekologię celu. Osadź to, co masz w głowie, w swoją wizję, w realiach i sprawdź, na ile to możesz zmodyfikować tak, żeby to nie było naruszenie całkowite Twojego systemu. Zacznij żyć od wewnątrz na zewnątrz. Kreuj swój świat. Zastanów się, jak Ty chcesz, to pytanie z początku, jak chcesz żyć, jak ma wyglądać Twoje życie, a potem zacznij wprowadzać modyfikacje. Zacznij czuć, planuj spełnienie, radość, działanie, obudź się. To jest najlepszy moment na to, żeby się obudzić, żeby też zrozumieć, że to potrwa. Bo misja pod tytułem poszukuję swojego celu życiowego z oczekiwaniem, że on się kiedyś po prostu znajdzie, że się o niego potkniesz i będziesz mieć etykietę pod tytułem wow, ślusarz, nauczyciel, coach, artysta, małe szanse. Przyjmij to jako przygodę, jako odkrywanie swoich talentów, potencjałów, jako elastyczne wykorzystywanie ich. Bo to, że jesteś świetną pieczarką, tak mówił mój znajomy, czyli osobą, która świetnie piecze ciasta, nie znaczy, że musisz rzucać wszystko i otwierać cukiernię. Być może spełnisz się, robiąc te fantastyczne wypieki dla swoich bliskich, swoich znajomych. A może to będzie jeszcze coś innego i napiszesz wspaniałą książkę i opiszesz w niej swoje sposoby na wypiekanie tychże niesamowitych pyszności. Bądź elastyczny, bądź uważny, bądź w doświadczeniu, ale szukaj tego momentu, w którym czujesz, że, że jest dobrze, że jest spokój, że czujesz radość i że nie możesz się na daną czynność doczekać.
Moi drodzy, tak właśnie można odkryć swój życiowy cel, czując go. Podsumowując, zastanów się, jak chcesz żyć. Zastanów się, czy żyjesz swoim życiem. Zadaj pytanie swoim znajomym, za co cię cenią i zobacz, co odpowiedzą. Poszukaj w przeszłości, zwłaszcza w dzieciństwie, w co lubiłeś się bawić, co sprawiało ci ogromną przyjemność, co lubisz robić i zawsze jesteś na to chętny dzisiaj, w dorosłym życiu. Czego nie lubisz robić, to też jest dobra informacja. Pomyśl, możemy zrobić test R M P, gdzie odkryjemy szesnaście Twoich motywacji, szesnaście Twoich potrzeb, które bardzo dużo nam o Tobie powiedzą. Ale przede wszystkim myśl o tym, żeby żyć od wewnątrz na zewnątrz. Niech Ci życie nie przepływa między palcami. To Ty zacznij nim zarządzać świadomie w dążeniu i w realizacji swojego życiowego celu. Jeżeli chcesz wiedzieć więcej, to zasubskrybuj kanał. Tutaj dużo informacji właśnie w tematach dotyczących pewności siebie, asertywności, relacji czy wyznaczania swoich życiowych misji będzie się znajdowało. Zostaw kciuka, napisz mi komentarz, napisz, o czym jeszcze mam dla Ciebie nagrać wideo. No i prośba, puść to w świat, niech się niesie. Niech ludzie zaczną żyć świadomie. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj i widzimy się znowu w następnym odcinku. Dzięki bardzo.